Dzień dobry, szczęść Boże, dobry wieczór. Moi kochani, witam Was bardzo, bardzo serdecznie w naszym kolejnym spotkaniu z cyklu C N N. Mamy dzisiaj wyjątkową niedzielę, bo jest dzisiaj niedziela zesłania Ducha Świętego. Będzie oczywiście kolejne kazanie z komentarzem do czytań, ale kochani, nie będą to czytania, albo raczej jedno czytanie, które usłyszycie w kościele, dlatego że są to tak zwane czytania z Wigilii zesłania Ducha Świętego. Więc ewentualnie, jeżeli ktoś wczoraj w nocy był na takiej, wiecie, wigilii podobnej do Wigilii Paschalnej, gdzie jest taka długa liturgia słowa z wieloma czytaniami, to to czytanie będzie właśnie z tej liturgii zesłania Ducha Świętego. Kochani, bo jest pewna rzecz, która mnie bardzo uderzyła w tym fragmencie z Księgi Wyjścia. Posłuchajcie. Mojżesz wszedł na górę do Boga, a Pan zawołał na niego z góry i powiedział: Tak powiesz domowi Jakuba i to oznajmisz Izraelitom. Wy widzieliście, co uczyniłem Egiptowi, jak niosłem was na skrzydłach orlich i przywiodłem was do mnie. Teraz, jeśli pilnie słuchać będziecie głosu mego i strzec mojego przymierza, będziecie szczególną moją własnością pośród wszystkich narodów, gdyż do mnie należy cała ziemia. Lecz wy będziecie mi królestwem kapłanów i ludem świętym. Takie to słowa powiedz Izraelitom. Mojżesz powrócił i zwołał starszych ludu i przedstawił im wszystko, co mu Pan nakazał. Wtedy cały lud jednogłośnie powiedział: uczynimy wszystko, co Pan nakazał. Trzeciego dnia rano rozległy się grzmoty z błyskawicami, a gęsty obłok rozpostarł się nad górą i rozległ się głos potężnej trąby, tak że cały lud przebywający w obozie drżał ze strachu. Mojżesz wyprowadził lud z obozu naprzeciw Boga i ustawił u stóp góry. Góra zaś Synaj była cała spowita dymem, gdyż Pan zstąpił na nią w ogniu i unosił się z niej dym jak z pieca i cała góra bardzo się trzęsła. Głos trąby się przeciągał i stawał się coraz donośniejszy. Mojżesz mówił, a Bóg odpowiadał pośród gromów. Pan zstąpił na górę Synaj, na jej szczyt i wezwał Mojżesza na szczyt góry. Moi drodzy, to jest fragment Księgi Wyjścia, który opisuje ten moment już po wyjściu z Egiptu, kiedy zgodnie jakby z zapowiedzią Pana Boga oni mają oddać właśnie Bogu chwałę, złożyć też Bogu ofiary na górze Synaj, to potem tam też będzie przekazane, będą przekazane przykazania. Ale kochani, kiedy sobie przeczytałem to czytanie, to pomyślałem sobie o jednej rzeczy, która jest taka uderzająca dla mnie, a myślę, że wielu z was ją rozpozna w swoim życiu. Zobaczcie, Pan Bóg, kiedy opisuje to, co się właśnie wydarzyło, kiedy opisuje ich wyjście z Egiptu, nie, to w historii Izraela to jest chyba największe dzieło, nie, którego Pan Bóg dokonał. To Pan Bóg mówi tak. Wy widzieliście, co uczyniłem Egiptowi, jak niosłem was na skrzydłach orlich i przywiodłem was do mnie.
Jak niosłem was na skrzydłach orlich. Kochani, bardzo piękny obraz, nie? Przypuszczam, że wielu z nas miałoby takie pragnienie, takie przekonanie: Boże, jak ja bym chciał, żeby w różnych trudnych miejscach mojego życia, w różnych trudnych momentach, tam gdzie mi się życie sypie, tam gdzie się boję, gdzie nie mam siły, żebym doświadczał, że Bóg mnie niesie na orlich skrzydłach. Nie wiem, czy oglądaliście na przykład Harry'ego Pottera. Tam są takie sceny, gdzie oni, co prawda nie na orłach, tylko to są chyba gryfy, tak? Na gryfach latają i to też jest takie właśnie, te gryfy ich ratują, bardzo potężne zwierzęta, oni się czują bezpiecznie, on, o, te gryfy ich wyciągają w ostatniej chwili z niebezpieczeństwa. I potem sobie pomyślałem, a zaraz, czy kiedy oni wychodzili z Egiptu, to mieli takie poczucie, że są niesieni na skrzydłach orła? Zobaczcie, uciekali stamtąd w pośpiechu, nie zdążyli się nawet dobrze spakować. Musieli szybko jeść ostatnią kolację, nie, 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 nie mogli jej przygotować tak jak trzeba. Z niekwaszonego chleba jedli, czyli jakby nie było czasu, żeby to przygotować porządnie, tylko szybko coś tam po prostu nabrać i uciekać. Uciekali, gonieni przez wojsko, byli prawdopodobnie w ogromnym strachu. Tylko nie mówiłem wam to już pewnie kilka razy w różnych konferencjach, bo mnie to zawsze bardzo fascynuje, że to przejście przez Morze Czerwone, no to w ogóle nie było nic tak, spektak- tak spektakularnego, jak nam by się mogło dzisiaj po różnych filmach i tak dalej wydawać, nie? Kochani, tam kiedy jest mowa o tym, że to morze się odsunęło, no mówią wszyscy historycy, archeologowie, archeologowie i poważni bibliści, że to chodzi generalnie o przypływ, o bardzo szybki przypływ, o, o odsunięcie się wód, które było jakoś spektakularne, w takim sensie szybkie, ekspresowe, ale zasadniczo naturalne. To nie było tak, jak na tych filmach zazwyczaj pokazują, wiecie, taka ta wielki rów z dwoma murami wody. Nie? Ja wiem, że Pismo Święte tak mówi, że tam były mury wody po jednej i po drugiej stronie. Ale prawdopodobnie to było dosyć naturalne zjawisko, tylko akurat w tym momencie, w tym czasie, wtedy się wydarzyło, kiedy się miało wydarzyć. Mało tego. To, to było dla mnie jakieś odkrycie, kiedy byłem, pamiętam, w Krynicy Morskiej na rekolekcjach u sióstr zakonnych yy, i poszedłem się przejść nad morzem. Akurat tam była taka część plaży, gdzie nie było oświetlone, nie było żadnych latarni, nie było też widać żadnych świateł miasta i nie było akurat księżyca i gwiazd, bo, było, bo były straszne chmury. I kochani, jeżeli jesteście nad morzem, kiedy nie ma światła, nie? No to jest strasznie ciemno. Woda jest czarna, nic nie widzisz, nie, słyszysz szum oczywiście, ale daleko nie widzisz. Oni, kochani, przechodzili przez to morze w środku nocy. O co mi chodzi? Moi drodzy, jestem przekonany, że jak Żydzi szli przez to Morze Czerwone, kiedy uciekali z Egiptu, kiedy Egipcjanie na tych rydwanach ich gonili, kiedy im groziła śmierć, to nikt z nich prawdopodobnie nie miał takiego poczucia, ale jesteśmy niesieni na skrzydłach orła, ale jesteśmy po prostu pod ochroną, ale, ale nic nam nie grozi. Ja jestem przekonany, że oni y, przez wiele godzin byli w takim nieustannym poczuciu, zaraz zginiemy, to się nie uda, nie uciekniemy, będziemy musieli wrócić, oni nas złapią, a jak nas złapią, to nas zabiją, a jak nas nie zabiją, to się potopimy w morze, a w ogóle to nie wiem, dokąd idziemy. Idzie ten Mojżesz z przodu, no on tam coś niby widzi, ale jest tak ciemno, że on nic nie widzi.
Kochani, zobaczcie, z perspektywy czasu jest to nazywane: niosłem was na skrzydłach niby orzeł, na orlich skrzydłach. I kochani, dla mnie to oznacza dwie rzeczy. Jedna oczywiście jest taka, kochani, że my dopiero po fakcie, dopiero kiedy wyjdziemy z tych różnych trudności, to jesteśmy w stanie rzeczywiście zobaczyć, że byliśmy niesieni na, na orła, na skrzydłach orła. Że kiedy to się dzieje, to bardzo często nie mamy takiego doświadczenia. Wręcz mamy do, odwrotne doświadczenie, że Bóg nas chyba zostawił, że Bóg o nas zapomniał, że Bóg się nie troszczy, że Bóg nas nie ratuje. I, i idąc tam wołamy ratuj, ratuj. I dopiero kiedy jesteśmy na drugim brzegu, kiedy wrogowie są pokonani, czasem, kochani, to jest po kilku, kilkunastu, kilkudziesięciu latach różnego zmagania, do tyłu patrzysz sobie, mówisz, o, Bóg mnie przeprowadził. Kochani, ja dzisiaj jak patrzę do tyłu na moje życie, na różnego rodzaju zakręty mojego życia, to tak, widzę takie miejsca, gdzie mam takie poczucie i często o tym też opowiadam, daję świadectwo, słuchajcie, Bóg mnie tam uratował, Bóg zrobił taką i taką rzecz. I nawet często, kiedy myślę o tym mówię, to mówię o tym, wiecie, w taki spektakularny sposób. I nie chodzi mi o to, że, że tak nie było, że ja zmyślam. Tylko że to jest dopiero do wyłuskania. Oczywiście pewnie coś tam od siebie też dodajemy, nie? Zawsze. Ale to jest możliwe do wyłuskania dopiero po fakcie, po wszystkim, kiedy widzisz, dokąd cię Bóg poprowadził. Ale tam w samym środku nie masz tego doświadczenia orlich skrzydeł. Nie masz tego doświadczenia, że jesteś po prostu pod całkowitą ochroną, nie? I dlaczego to mówię? Bo ja wiem, że na pewno bardzo wielu z was ma takie pretensje wręcz może do Pana Boga, nie? Panie Boże, czemu ja nie doświadczam niezwykłych Twoich rzeczy? Czemu ja jestem w tych różnych kłopotach? Czemu ja idę tą ciemną nocą z Egiptu? Ja wcale nie widzę, żebyś mnie prowadził. Ja wcale nie widzę, żebyś potężną ręką, jak to mówi Pismo Święte, wyciągniętym ramieniem wstawiał się za mną. Uwaga, kochani, to wydarzenie, które, tak jak mówię, oni w trakcie go przeżywania prawdopodobnie nie widzieli, że ono jest spektakularne, jest największym wydarzeniem w historii Izraela. Jak zaczniesz czytać cokolwiek Pisma Świętego, tam się w kółko oni odnoszą do wyjścia z Egiptu. Noc Paschy, noc przejścia, noc wyjścia to jest fundamentalne wydarzenie całej ich historii, nie? I oni w trakcie, kiedy to przeżywali, to pewnie myśleli, do rana nie dożyjemy. A potem się okazało, że to jest tak fundamentalne. Kochani, dlaczego też o tym mówię dzisiaj, kiedy jest zesłanie Ducha Świętego? Dlaczego wziąłem to czytanie z Wigilii Zesłania Ducha Świętego? Kochani, bo dla mnie to jest jeden z najpiękniejszych sposobów pozwolić się, pozwolenia się na prowadzenie przez Ducha Świętego. Kochani, prowadzenie przez Ducha Świętego nie polega na tym, że nieustannie odczuwasz, wiesz, nadzwyczajne, nadnaturalne Boże interwencje. Mówisz sobie, o, tu mi teraz Duch Święty pokazuje, dokąd mam iść, wiem dokładnie, co mam robić, tak, wiem, że mnie uratuje, czuję w ogóle Jego moc. Kochani, nie. Zaufanie Duchowi Świętemu i da, dać się prowadzić Duchowi Świętemu, czyli pozwolić, żeby On zstępował na ciebie, to jest wierzyć, że tam, gdzie idziesz ciemną nocą, tam, gdzie ty nie widzisz, tam, gdzie wrogowie za plecami, tam, gdzie morze szumi, jesteś na skrzydłach orlich, czyli jesteś prowadzony. Nie widzisz tego teraz, ale ufasz Duchowi Świętemu, że On wie, dokąd cię prowadzi.
Kochani, wiem, mam takie wrażenie, że ja wam w kółko oczywiście mówię o tym samym zawsze, nie? Czy żeby pozwolić Bogu być Bogiem, żeby pozwolić Bogu, żeby cię prowadził za rękę, chociaż tego nie widzimy, nie czujemy, bo istota nie jest w tym, czy to widzimy i czujemy, tylko w tym, czy zdajemy się na Jego prowadzenie. To nie oznacza oczywiście bezczynności, to nie oznacza obojętności, ale to oznacza zaufanie. Duchu Święty, w tej nocy prowadzisz mnie, ja się na Ciebie otwieram, ja buduję z Tobą bliskość i wiem, że dojdziemy kiedyś na górę Synaj. Wtedy, kiedy spojrzę z góry Synaj do tyłu, to powiem, a, niosłeś mnie na orlich skrzydłach. Ale zazwyczaj dopiero wtedy to widać. Dla mnie, kochani, to jest oczywiście ogromnie pocieszające. To jest coś, co naprawdę mnie prowadzi, bo mam takie doświadczenia w przeszłości, ale kiedy sobie przypominam, co czułem w przeszłości, to w ogóle tego nie czułem. Dopiero to dzisiaj widzę, że Bóg to prowadził. Moi drodzy, moi mili, moi kochani, dziękuję wam bardzo, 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 bardzo serdecznie za to kolejne spotkanie. Oczywiście niezwykle się z niego cieszę, jak zawsze. Książka w objęciach Boga dostępna. Jeżeli ktoś miałby ochotę na szkołę, jak budować z Bogiem bliskość, to zapraszam, zajrzyjcie na Langustę. Tamtą książkę w audiobooku, w e-booku i w papierze znajdziecie. A my się, moi drodzy, widzimy oczywiście za tydzień i widzimy się w różnych naszych filmach. Ściskam, pozdrawiam, błogosławię i do zobaczenia jak najszybciej. Wszystkiego dobrego z Bogiem. Pa, pa!